Siemaneczko w trzecim sezonie kariery Tottenhamu na moim kanale i w tym odcinku cały trzeci sezon sobie zobaczycie. Zapraszam do komentowania odcinka, lajkowania, subskrybowania kanału, jeśli Wam się podoba. No i tak jak mówiłem kilkukrotnie, Harry Kane wraca do Tottenhamu, by zdobywać trofea, ale czy uda się, czy jednak będziemy nadal żyć w klątwie Harry'ego Kane'a, który w Tottenhamie nie zdobył żadnego trofeum, dowiedzie się w tym odcinku. Drugi sezon zakończyliśmy mistrzostwem Anglii i zwycięstwem FA Cup, jak się nie mylę, albo Carabao Cup, ciągle mi się to myli. Ale no, pierwszy wielki transfer w tym odcinku, będzie dużo transferów. Sprzedaliśmy też kilku piłkarzy za naprawdę wielkie kwoty. Mamy Harry'ego Kane'a, no i zobaczymy, czy on z Sesko stworzy duet, jaki chciałbym stworzyć, bo jednak nie wszystko wygląda tak dobrze na papierze jak na boisku. Oczywiście potem te numery zmieniałem, bo chciałem, żeby Kane grał z numerem 9, 11 przyjmie sobie Lookman, choć 11 grał Kubo, ale potem o tym zapomniałem, tak jest z tymi numerami po prostu u mnie. Ale dobra, witamy Harry'ego Kane'a z powrotem na Tottenham Hotspur Stadium. 65 milionów. No i drugi transfer, kolejny z Bundesligi. Stwierdziłem, że jak zobaczyłem, że Eder Militao gra w Bayerze Leverkusen, to stwierdziłem, trzeba go kupić, trzeba go kupić. To będzie mega wzmocnienie naszego środka obrony. I stwierdziłem, że to będzie dobry pomysł. Eder Militao gra w Leverkusen, kolejny transfer z Leverkusen, wiem, ale musimy się dogadać, nie chcieli nas sprzedać za tyle, to ja negocjowałem dalej, dalej dawałem tą samą kwotę. Patrzyłem, czy kogoś mogę im opchnąć, stwierdziłem, że ten Diomande, którego tak naprawdę nie stawiam, a trochę chcę mieć szerszą skład takich, wiecie, piłkarzy na kilku pozycjach na dobrym poziomie, więc dlatego dałem tego Diomande. No i Leverkusen się zgodziło, więc Eder Militao witamy w naszej zespole, numer 6, wielki transfer. No dziwne, żeby z Realu iść do Bayer Leverkusen, ale to jest FIFA, tego nie ogarniemy. Nie mamy na to wpływu, co tu się dzieje w tej fantastycznej grze piłkarskiej. Więc wzmacniamy obronę, bo chciałem tutaj wzmocnić obronę. Mam Militao, Van den Vena, Taha i Tomoriego. No ale dobra, lecimy dalej. Real Madryt przyszedł po Pedro Porro. Ja stwierdziłem, no dobra, Real Madryt idzie po Hiszpana, jednego z najlepszych prawych obrońców w tej grze aktualnie w mojej karierze. Więc stwierdziłem, no dobra, albo sobie jakiegoś piłkarza od nich wezmę, albo po prostu poproszę o ładną kwotę. I tak naprawdę poprosiłem o tą ładną kwotę. Oni chcieli mi dać Brahima. Ja tak stwierdziłem, ale po co mi Brahim? Że nie potrzebuję Brahima. I stwierdziłem, że jak mi dają 100 milionów, to ja go sprzedam. No i Real Madryt dał 100 milionów za Pedro Porro, więc żegnamy naszego prawego obrońcę. No stwierdziłem, że Real Madryt po ciebie idzie, no to nie będę się uginał.
Pedro żegnaj. Kolejny transfer to West Ham. Chcą Jamesa Maddisona i to jest taki jeden z tych transferów, których żałuję, że dokonałem, że żałuję, że sprzedałem Maddisona, ale też chciałem 100 milionów za niego. Po prostu 100 milionów dacie, to go wieście. I to trochę żałowałem. Żałuję, że Maddisona sprzedałem, no ale no życie. West Ham dał te 100 milionów, więc Pedro Porro za 100 milionów do Realu Madryt. My tam mieliśmy chyba ponad 200 milionów na transfery. Tu kolejna stówka wpada. João Neves, wzmacniamy środek pola. Stwierdziłem, że chcę kupić fajnych dwóch piłkarzy środka pola. No i pierwszym jest João Neves. 52, 60 milionów. To nie jest zbyt dużo, jak na piłkarza z takim potencjałem. Myślę, że na środek pomocy może być naprawdę o wiele lepszy niż był. No i Ezequiel Palacios. No powiem wam, że ten transfer Palaciosa i Nevesa to naprawdę są kapitalne inwestycje. To są tacy zarąbiści piłkarze do środka pola, bo naprawdę gra mi się nimi genialnie. No i zobaczymy. No Palacios też przeszłość w Leverkusen. Kolejny piłkarz z przeszłością w Leverkusen w naszym zespole. No ale musiałem wzmocnić ten środek pola, by była tam rywalizacja. No i zobaczymy. No Palacios, myślę, że genialnie się wpisze do naszej drużyny, tak samo jak Neves. No ja już to wiem, że naprawdę oboje się wpisali genialnie. Co wam mogę powiedzieć, gra mi się nimi obojem super. Obojgiem super. Problem jest taki, że nie ma fajnych prawych obrońców w ogóle w tej grze, ale poszedłem po Hakimiego. Może nierealistycznie z PSG do Tottenhamu, ale powiedzmy sobie szczerze, to jest FIFA. Dałem Bynoe Gittensa, którym mało gram. No i chcieli 53 miliony plus Bynoe Gittensa, ja trochę stwierdziłem, dałem im jakiś młody talent, więc też jakby nieźle. Ale stwierdziłem, dobra, bierzcie sobie, chcę Hakimiego. No i mamy Achrafa Hakimiego w Tottenhamie, więc witamy. Czy były jakieś transfery? Nie, ma jeszcze, pewnie jakieś były. Maddison odchodzi do West Hamu za 100 milionów, więc no mega transfer. No i Barcelona przyszła po Jonathana Taha. W drugim sezonie również go chcieli, ale odrzuciłem tą ofertę. Tutaj stwierdziłem, dobra, Tah, możesz iść sobie do Barcelony, ale dajcie mi 95 milionów. Miałem dać 100, nie dałem, ale dobra. Czyli za trzech piłkarzy prawie zarobiłem 300 milionów funtów, co naprawdę jest mega wynikiem. Też mogłem wzmacniać tę drużynę. Tak naprawdę chyba już większych wzmocnień nie było. Kupiłem sobie jeszcze Braithwaite'a, Anglika do wzmocnienia naszego środka obrony, bardziej do rotacji. Wiem, że pozbyłem się podobnego piłkarza jak Diomande, ale chciałem Anglika, mamy Anglika. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Witamy Braithwaite'a w naszym zespole. No jakoś się nie rozwija w tym Lyonie. No ale stwierdziłem, że może już nie chcę grać w Francji, że chciałbym wrócić do Anglii, więc stwierdziłem, że zapraszamy Gerard Braithwaite do naszej drużyny.
No i gramy pierwszy mecz w tym odcinku. Super Puchar Anglii, czyli The Community Shield. Tarcza dobroczynności, debiut Harry'ego Kane'a. Harry Kane już może w pierwszym meczu zdobyć trofeum. Wiadomo, mniej prestiżowe, ale zawsze coś, zawsze coś. No i mecz był nudny, 0-0 i był rzuty karny. Pierwszy do jedenastki podszedł Harry Kane, no i pewnie pokonał Edersona. Vicario kontra Haaland. No i Erling Haaland również perfekcyjnie jak Harry Kane. Drugą jedenastkę wykonał Palacios, no i Argentyńczyk podchodzi, prawa noga. Tak wiem, że ciągle strzelam gole, rzuty karne w lewą stronę. Vitinha, czy Vicario? Vicario broń. Benjamin Sesko. Sesko, proszę Państwa, podchodzi do piłki, prawa noga. No i tak wiem, lewo, lewo, ciągle w lewo strzelam. Foden, Phil Foden, czy Vicario? A, ładnie Foden. Ale mamy szansę na 4-2, Hakimi. No oczywiście, że w lewo, a gdzie bym miał strzelać? Boom. Ja nie wiem, moim zdaniem są znerfione jakoś, nie znerfione. OP te strzały w lewo. Rzuty karne. Ederson strzela. No i João Neves przed szansą na zwycięstwo. Neves. No i w końcu nie trafią, co nie? Dean czy Vicario? Dean. No i mamy remis. No. Lookman. Czy może w końcu nie uderzę w lewo? Ademola Lookman. Nie no, uderzyłem. No to naprawdę jest nudne, może powiedzieć. Bernardo Silva. Niestety trafia. No ależ emocji. Remis, remis. Eder Militao. Czy Ederson? Militao. Ciągle w lewo, bo Ederson ciągle się w prawo rzuca. Logika. Ale mam wrażenie, że naprawdę te rzuty karne są jakieś dziwne, że ciągle strzelam w lewo i trafiam praktycznie. Xavi Simons. Xavi Simons podchodzi, no i trafia. Dziwnie komputer zachowuje się w tych karnych. Bramkarz ogólnie. No i Doku czy Vicario? Doku, no i trafia. No ależ to będą emocje. Udogie. Udogie czy pokona Edersona? No pewnie. Nie wiem, czy Ederson się tak dziwnie rzucił. Harry Potter. Nie no nie, ale Vicario broni. Wygrywamy. Wygrywamy tarczę dobroczynności. Zaczynamy od zdobycia tytułu pucharu. No i Harry Kane w końcu coś w Tottenhamie wygrywa. Podnosi swoje pierwsze trofeum po powrocie. Miejmy nadzieję, że podniesie jeszcze więcej tych pucharów w tym sezonie. Czas na Premier League. Pierwsze spotkaniu sezonu gramy z Brighton na wyjeździe. No i Harry Kane wraca do Premier League. Harry Kane wita się z Premier League golem za pola karnego. Piękne uderzenie naszego kapitana i w piątej minucie prowadziliśmy już z Brightonem 1-0.
Świetne wykończenie Harry'ego Kane'a. Witamy w Premier League ponownie legendo Tottenhamu, legendo, można powiedzieć, że angielskiej piłki. Harry Kane świetnie tutaj uderzył, choć bramkarz moim zdaniem mógł się trochę lepiej zachować. I niestety dla Brightonu przegrywają, dla nas zarąbiście. No i ten mecz był skromną, zwycięstwo 1-0. W kolejnym meczu graliśmy z Burnley. No i Benjamin Sesko również o sobie przypomina, genialny ostatni sezon, ale nie pobił rekordu Erlinga Haalanda. A Harry Kane znowu za pola karnego. No co mu siedzą te strzały za pola karnego? Coś niesamowitego. Lecimy do derbów północnego Londynu. Harry Kane do Sesko, Sesko i 1-0. Świetne wykończenie naszego napastnika. Arsenal jednak odrobił straty Jesus do Havertza, no i Havertz jednak trafia. Umie trafić, naprawdę. Kai Havertz potrafi. W kolejnej akcji Jack Grealish zagrał do Sesko, Sesko w polu karnym i 2-1. Naprawdę kapitalny 15 minut, 3 bramki. Na szczęście to my prowadzimy. No i czas, by zagrać na Old Trafford. Teatr marzeń, który ostatnio jest teatrem smutku, rozczarowań, porażek. Ale tam się nic nie działo. Kompletnie 0-0 jest Liga Mistrzów, dośrodkowanie w pole karne. Domenico Berardi, no ten transfer, o którym kilka razy się mówiło, Berardi do Juve, Berardi do Juve, że się sprawdził. Harry Kane, druga połowa, ma dużo miejsca, Harry Kane zagrał do Sesko, Sesko przejął piłkę, uderzył lewą nogą. No, bramkarz bez jakichkolwiek szans. Harry Kane znowu strzał zablokowany, Lookman, Harry Kane, Sesko, no i Benjamin Sesko daje nam pierwsze zwycięstwo w tej edycji Ligi Mistrzów. Graliśmy sobie z City w lidze, no i City nas trochę zesłomowało. To dośrodkowanie i Doku strzela gola, nie wiem jak on to zrobił, no ale przegrywamy City. Atakuje i Mickey van den Ven jak zwykle pokazał to, co potrafi najbardziej, czyli dać rzut karny rywalom, ale Erling Haaland niestety trafia. Myślałem, że nie trafił, ale niestety trafił. No czasami tak się zdarza. No City nas w tym meczu zezłomowało. No to było bardzo słabe spotkanie w wykonaniu naszej drużyny Manchester City, który był naszym głównym rywalem w walce o tytuł w tym sezonie. Okazał się lepszym zespołem, choć tutaj Simons zagrał jeszcze do Sesko, ten strzelił, ale to nie miało znaczenia. Przegraliśmy to spotkanie 3 albo 4-1. Nie, 3-1. Potem graliśmy sobie w Carabao Cup. No i Parkinson, nasz debiutant, nasz junior, strzela gola na 1-0. Ale w Carabao Cup nasze mecze są czasami ciężkie, bo gram rezerwami i tak trochę mniej się skupiam, jeśli gram ze słabszymi rywalami. No i tutaj Dion Charles dwukrotnie postanowił nam 6 goli, jak się mylę, chyba dwa razy trafił. Tak jest, tutaj fatalny błąd Tomoriego. No i Suzuki nie broni. No. Suzuki to nie ten Suzuki. No, niestety przegrywamy, no ale walczyliśmy do końca. Lookman zagrał do Junga, kolejny nasz junior. Jung wchodzi w pole karne. Świetna akcja Koreańczyka, no i 2-2. Stan rywalizacji wyrównany i czas na rzuty karne. Pierwszy do piłki podchodzi Lookman czy Baxter. Ademola Lookman oczywiście trafia.
Po ich stronie Dion Charles. No i Suzuki broń. Jung. Jung, ale to zapieprza. Jung podchodzi, no i czy się gol. No, bramkarz się nie rzuca. O, tu się rzucił. Z wrażenia zemdlał. Morley czy Suzuki. Nie wiem, czemu tego nie broni. Ci w ogóle te animacje karnych są dziwne. Jeśli chodzi o bronienie, bo ja naprawdę daję techcy tym analog, a bramkarz jest albo spóźniony, albo się rzuca nie tak, gdzie chce. Tutaj powinna być kolejna interwencja, nie ma. Więc no te karne ogólnie są, nieważne czy jesteście komputerem, czy kontrolujecie, są fatalne. O, strzeliłem w prawo i co? W prawo też strzelam. Sean, jaki Sean? Nie trafiający, jednak trafiający. No niestety nie 4-3, ale przed szansą Alfie Devine. Devine podchodzi do piłki i jest. Wygrywamy po rzutach karnych z Boltonem. No i gramy sobie z Crystal Palace. Piłka świetna do Sesko. Zobaczcie, ile ma miejsca. Sesko 1-0. No tyle miejsca mu zostawili, że naprawdę nie powinno się tak grać w obronie. Crystal Palace, ogarnijcie się. Piłkę ma znowu Sesko, to jest pierwsza połowa nadal. Zagrał do Joa Nevesa. Neves strzela 2-0. No pięknie gramy sobie z Crystal Palace. Robimy co chcemy, ale tutaj nasz błąd. Zaccagni do Jimeneza. Santi Jimenez, kapitalne wykończenie Meksykanina. Ale Lookman, zobaczcie, ile ma miejsca. Jest sam na sam. Borges go chce dogonić. No i prawie mu się udało. Nie wiem, po co ten ślizg. No i Lookman strzela na 3-1. Świetne wykończenie Nigeryjczyka. Jestem ciekawy, gdyby nie zmienił narodowości, czy by dostał powołania do reprezentacji Anglii. Grealish do Kane'a, Harry Kane przypomniał sobie, bo chyba trochę nie strzelał. Świetne wykończenie naszego kapitana i jego celebracja. Brentford grał już dziesiątkę, więc Grealish zagrał do Sesko. No i mamy 2-0, więc w tym meczu naprawdę wszystko szło po naszej stronie, bo nasi rywale dali nam prezent. Lookman tutaj sobie biegnie, strzela. No i 3-0. W tym meczu trochę postrzelaliśmy, wam powiem. Naprawdę świetny mecz Brennana Johnsona, jego najlepszy mecz w tej karierze, bo strzelił hat-tricka Walijczyk. No, dałem go na atak, no i oczywiście Brennan Johnson gra super. Gram formacją 4-3-1-2. Taką właśnie aktualnie gram formacją. Gram bez skrzydeł i ogólnie gra mi się dobrze. No i to był mecz imienia Brennana Johnsona. Naprawdę Walijczyk zagrał genialny mecz. Szkoda, że raz na sezon gra taki mecz. No ale nic z tym nie zrobimy. Świetny mecz Brennana. No i mecz z Liverpoolem. Aktualnie z tymi lepszymi rywalami mam problem. City przegraliśmy. No i Liverpool też od razu pierwszą bramkę strzelił Balde. Nie wiedziałem, że Balde tak umie uderzyć, ale no wiecie. Tutaj chwilę później znowu bramka stracona. 2-0. No i w ogóle Liverpool w tym meczu nas też zdemolował. Co tu można powiedzieć? Naprawdę słabe spotkanie w naszym wykonaniu. Kolejny z topowym rywalem. Zagraliśmy słabo. Rodrigo strzelił na 3-0. No jeszcze 4-0, bo czemu by nie? No w tym meczu naprawdę nic nam nie się działo.
To była klęska, tak samo jak City, ale potem meczu z Chelsea sobie stwierdziliśmy, że trzeba wygrać. No i Sesko strzela już w 11 minucie. Ale Chelsea ma Sterlinga, ma Palmera, Cole Palmer ma Sterlinga, Sterling strzela gola. Niesamowite, że Raheem Sterling jeszcze strzela bramki. No i niestety remis, ale druga połowa, Jack Grealish wchodzi w pole karne, Grealish podaje do Sesko, małe zamieszanie, Sesko strzela, nie wiem, jak on to trafił, ale trafił. No ale Chelsea ma Palmera, Palmer ma Richarlisona, były nasz piłkarz, strzela gola nam. Nie wiedziałem, że on gra w Chelsea, ja go sprzedałem do Chelsea? Możliwe. Liga Mistrzów, Kopenhaga, Lookman 1-0. Świetne wykończenie Nigeryjczyka. Ogólnie wygrałem wszystkie mecze fazy grupowej 8 na 8. Byliśmy najlepszą drużyną fazy grupowej Ligi Mistrzów, więc tamten sezon w finale, choć faza grupowa nie była taka fantastyczna. A tutaj widzicie, że ta faza grupowa jest super. No i gramy sobie z Leeds. No i Mickey van den Ven przypomniał sobie, a dam karnego naszym rywalom. A czemu by nie? Po raz kolejny uwielbiam tego piłkarza. Naprawdę uwielbiam tego piłkarza. Adingra, no niestety nie trafił. No, Vicario obronił. Ale Adingra potem strzelił gola na zwycięstwo, więc przegraliśmy z Leeds United, tak jest. No powiem wam, że w lidze jest tak, że Manchester City jest niesamowity w tym sezonie. A przez to, że tracimy tyle punktów, to my mamy małe szanse, żeby ich dogonić. Harry Kane do Grealisha, Jack Grealish strzela gola. Jacek, świetne wykończenie, 1-0 z Lazio. Szkoda, że Lazio nie jest w pełni licencjonowane. Chciałbym pełni licencjonowaną Serię A. Takim Lazio pograć karierę. Fajnie było. Milanem, Interem. No i Sesko na 2-0. Ogólnie, no nuda, no. I Atalanta, o. Kolejny mecz z Borussią Dortmund, tutaj Sesko wywalczył piłkę pod polem karnym rywali. Trzecia minuta, 1-0. Benjamin Sesko, jesteś kapitalnym piłkarzem. Chwilę później Son. O sobie przypomniał, wiem, że zapomnieliście o nim, ale Son strzela gola. Bo mało gra Son, naprawdę już tak jest takim rezerwowym. Grealish 3-0. No Son już takim rezerwowym się stał w tej drużynie. Overall mu spada, już nie jest tym piłkarzem. Jak coś, to wchodzi na atak. Borussia gra w osłabieniu, ale umiała strzelić gola. No nam trochę się nie kleiła ta gra w obronie do końca. Tutaj Lookman zagrał do Grealisha, no i 4-1. Borussia strzeliła jeszcze jedną bramkę na 4-2. Malen, no nie wiem, co to nasza obrona zagrała, ale czasami nie wiem, o co chodzi w tej mojej obronie, że tak trochę w niej lamie. W zimowym okienku transferowym kupiłem Harveya Elliotta tylko dlatego, że jestem fanem Harveya Elliotta. I chciałem mieć jakiegoś piłkarza środka pola jeszcze. Ja wiem, to jest chore, co ja robię. Ale graliśmy sobie w półfinale Carabao Cup z West Bromem, Bergvall zagrał do Jagiego, Jagi kolejny nasz junior strzela gola na 1-0, już debiutował chyba w pierwszym sezonie nawet. Wrócił z wypożyczenia, no i prowadzimy 1-0, potem Alio zagrał do Sona, no i Son sobie przypomina 2-0. Chciałem, żeby Harry Kane z Sonem coś wygrali razem, więc No i w drugim sezonie chciałem go kupić. Chciałem go kupić, ale się nie udało. Udało się nam w połowie trzeciego sezonu. W połowie trzeciego sezonu. Florian Wirtz, witamy w Tottenhamie. Kolejny transfer z Leverkusen. Ale jego chciałem mieć. Jego chciałem mieć, bo Xavi Simons to jest jedna wielka klęska, wam powiem. No nie gra mi się dobrze tym Simonsem. Naprawdę Xavi Simons, zmieniłem mu potem numer, ale Xavi Simons to jest dla mnie rozczarowanie po półtora roku. Na symulacji coś tam dawał radę, ale mi się nim grało słabo, naprawdę słabo, więc stwierdziłem, że wyślę go do Niemiec i kupię Floriana Wirtza. Mega transfery w tym odcinku. Liga Mistrzów. Gramy sobie kolejny mecz Kane do Sesko. No ta faza grupowa była naprawdę prosta dla nas. No nie było żadnych problemów, by nią wygrać. Wirtz, debiut w Lidze Mistrzów w naszych barwach. No i jak im się gra, Boże święty, jaki to jest piłkarz. Jaki to jest genialny piłkarz, nie mam pytań. Wirtz strzelił jedną bramkę, więc Niemiec stwierdził, że strzeli sobie drugą bramkę, bo czemu by nie. No i 3-0 po pierwszej połowie z belgijską ekipą. Potem graliśmy jeszcze z Barceloną, ostatni mecz fazy grupowej. Bardzo śmieszne, że zagramy z nimi jeszcze w fazie pucharowej. Tutaj przegraliśmy 1-0, ale potem graliśmy przewadze, no i Wirtz strzelił w końcu bramkę na remis. Chwilę później nasza ekipa strzeliła drugą bramkę, Elliot zagrał do Lookmana, a Lookman miał dużo miejsca i strzelił gola na 2-1. Świetnie Ademola Lookman. No i ogólnie wygraliśmy 3-1, João Neves, Lookman, Sesko 3-1. No i dobra, faza ligowa się skończy, czas na fazę pucharową, gramy znowu z Barceloną, no i Ansu Fati strzela znowu bramkę. Świetne wykończenie Fatiego, 1-0. No i takim wynikiem kończy się pierwsze spotkanie, w drugim niestety źle się rozpoczyna, Kolo Muani 1-0, czyli w meczu 2-0 powinno się. Tutaj nie pokazywało jeszcze tego wyniku dwumeczu. Potem zaczęło. Piłkę dostał Sesko, lecimy, comeback 1-1, świetne wykończenie Sesko, słupka jak tu wpadło. Niesamowite. Ale Barcelona w tym meczu grała dobrze, a my mieliśmy... Nie wiem, czemu Vicario tego nie broni. Normalnie broni i puszcza taką szmatę. 3-1. Ale dobra, mamy Elliota. Harvey Elliott zagrał do Sesko. No Sesko strzela. 2-2. Świetne wykończenie Sesko, ale niestety odpadamy z Ligi Mistrzów. Finał Carabao Cup z Arsenalem. Szansa na ostatnie trofeum w tym sezonie. No, ten sezon nam nie wyszedł. Nie wyszedł. Ta Liga Mistrzów naprawdę rozczarowaniem, ale Harry Kane, boom. A Liga Mistrzów mnie rozczarowała. Faza pucharowa, 8 zwycięstw na 8 meczów. Faza ligowa.
Faza ligowa 8 na 8, faza pucharowa fatalna. Wygrywamy tarczy dobroczynności, wygrywamy Carabao Cup, jesteśmy wicemistrzem kraju, ale powrót Kane'a, dwa tytuły, ale te najważniejsze. Zobaczymy. Czwarty sezon może być ostatni. Tam na pewno będzie tak, że gram tylko mecz Ligi Mistrzów. I chcę zagrać wszystkie mecze Ligi Mistrzów, nie będę symulował. Więc zobaczymy. Będą transfery. Postaram się go wrzucić w piątek. No bo jeśli by mi się udało wszystko tam, co chcę, to by był ostatni odcinek serii. I na razie nie mam nic więcej nagrane. Naprawdę. No, ostatnio mało mam czasu na nagrywki, dlatego no nie mam nic więcej nagrane, więc nie wiem, czy Borussia wleci w tym tygodniu, ale może też będę trochę zmieniał sposób nagrywania. Wróci komentarz na żywo. Potrzebuję, żeby te materiały były dłuższe, żeby mi algorytmy po prostu lepiej działały, żebym mógł tam nabijać godziny finansowe itp. Niestety tak to wygląda. Mam zamiar też założyć taką buy coffee może, żebyście, jakby ktoś chciał mnie wspierać, więc wszystko dobrowolnie. No i ten sezon kończymy, tak kończymy. No niestety nie udało nam się nic wygrać. No wygraliśmy dwa puchary, ale wiecie, takie puchary pocieszenia. No Carabao Cup to nie FA Cup. No niestety, co mogę powiedzieć? Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Czwarty sezon również w takiej formie wleci. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Będę czekał na czwarty sezon, może tam wygram tą Ligę Mistrzów. No, jest skupienie na Lidze Mistrzów, wszystko inne symuluję. I co? To tyle jeszcze raz w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zobaczcie sobie jeszcze Akademię. Na razie bez szału. Ale może Samuel zadebiutuje w piątym sezonie. Czwartym. Na razie piąteczka.